Cześć, przychodzimy do Was z kolejnym odcinkiem testerskiej prasówki. Tak, abyście na bieżąco wiedzieli, co w testerskiej trawie piszczy. A teraz zaczynajmy. Pierwszym artykułem w naszym zestawieniu jest tekst pochodzący ze strony testarmy.com. Skupia się on na kwestiach związanych z atakami phishingowymi. Na samym początku zapoznajemy się z możliwymi scenariuszami i wektorami ataku. Następnie możemy poznać 10 dobrych praktyk ochrony przed phishingiem. Jest to tekst, z którym powinien zapoznać się każdy, aby nie stracić czujności i nie dać się oszukać. Następny artykuł w naszym zestawieniu również pochodzi ze strony testarmy.com. Dotyczy on tematów ataków socjotechnicznych. Możemy w nim przeczytać o demaskowaniu takich ataków wysyłanych mobilnie czy poprzez e-mail. W kolejnej części możemy się dowiedzieć, jak rozpoznać fałszywą domenę. Jest to kolejny artykuł, który powinien przeczytać każdy. Oszuści z dnia na dzień stają się coraz sprytniejsi, dlatego nie powinniśmy tracić czujności. Kolejny tekst w naszym zestawieniu pochodzi ze strony testerzy.pl. Wpis dotyczy statycznych technik testowania. W tekście poruszone są kwestie procesów przeglądu, faz, ról i odpowiedzialności, typów przeglądów, cech skutecznego przeglądu. Następny artykuł w naszym zestawieniu pochodzi ze strony wyszkolewas.com. Autor porusza w nim kwestię pracy zdalnej dla testera, konkretniej o zmianach na rynku zatrudnienia. Zapoznając się z tekstem, możemy dowiedzieć się, jak aktualnie wygląda sytuacja na rynku i jak pracodawcy podchodzą do pracy zdalnej. Dodatkowo możemy spojrzeć na zestawienie ofert stacjonarnych oraz zdalnych. Następnym artykułem w naszym zestawieniu jest tekst pochodzący ze strony testuj.pl. Wpis dotyczy roli testera oprogramowania w projekcie IT. Przedstawione oraz opisane są w nim zadania takie jak planowanie testów, tworzenie przypadków testowych, wykonywanie testów, weryfikacja, raportowanie i inne. Ostatnim artykułem w dzisiejszym zestawieniu jest tekst pochodzący ze strony testowanieoprogramowania.pl. Wpis na blogu dotyczy testowania jednostkowego i funkcjonalnego. Zapoznając się z tekstem, możemy dowiedzieć się, jakie cechy oraz zalety posiadają oba typy testów. Ostatnim punktem w naszym dzisiejszym zestawieniu jest podcast pochodzący z serii Porozmawiajmy o IT. Gościem Krzysztofa Kępińskiego jest Łukasz Drymkowski. Panowie rozmawiają o narzędziach programistów. Poruszany jest temat iteracji i timeboxingu. Tą pozycją kończymy nasze zestawienie. Mam nadzieję, że przedstawione źródła wiedzy będą dla Was przydatne. A jeżeli uważacie, że na liście powinno znaleźć się coś jeszcze, dajcie znać w komentarzach. Do następnego. Cześć.